Opozda i Królikowski jeszcze się ze sobą pomęczą. Proces może trwać 10 lat. Joanna Opozda i Antoni Królikowski wciąż czekają na sprawę rozwodową. Rodzice Vincenta rozstali się w atmosferze skandalu i obecnie są już w nowych związkach. Uczucie, które niegdyś ich łączyło, należy do przeszłości i żadne z nich nie zamierza oglądać się za siebie. I choć sprawa wydaje się jasna, para nie może jeszcze formalnie zakończyć małżeństwa. Z najnowszych informacji wynika, że to nie koniec ich problemów. Byli kochankowie będą musieli stawić czoła długoletniemu procesowi. Opozda i Królikowski jeszcze się ze sobą pomęczą. Czeka ich wieloletni proces. Joanna Opozda próbuje ułożyć sobie życie po rozpadzie małżeństwa z Antonim Królikowskim, które zakończyło się w atmosferze skandalu. Aktor miał zostawić swoją partnerkę tuż po narodzinach ich syna Vincenta, który przyszedł na świat w lutym ubiegłego roku. Wówczas wyszło na jaw, że Antoni spotyka się z mieszkającą tuż obok prawniczką Izabelą, która była sąsiadką pary. Od tamtej pory Królikowski nie ukrywa swojej relacji z kobietą i zabiera ją nawet na eventy branżowe. Opozda natomiast skupiła się na opiece nad synem, który, jak opowiada w wywiadach, skradł całe jej serce. Ostatnie dni pokazały jednak, że jej serce należy też do kogoś innego. Gwiazdę przyłapano na pocałunkach z przystojnym i bardzo młodym studentem prawa. Niemniej jednak przyszłość Joanny i Antka rysuje się dość niepewnie, a wszystko przez brak rozwodu. Para wciąż oczekuje na sprawę sądową, choć od ich rozstania minęło już prawie półtora roku. Prognozy na szybkie zakończenie sprawy nie są optymistyczne. Według najnowszych doniesień, parę może czekać wieloletni proces. Kiedy dowiedziała się, że rozwód może trwać nawet 10 lat, stwierdziła, że nie ma tyle czasu, bo chciałaby zacząć układać sobie życie i zacząć normalnie żyć, donosi Super Express po rozmowie z osobą blisko związaną z parą. Opozda jest na tyle zdeterminowana, by raz na zawsze zakończyć związek z Antkiem, że rozważa nawet zrezygnowanie z orzekania o winie w ich sprawie. To ją załamało. Chciałaby wszystko jak najszybciej zakończyć, więc zamierza zrezygnować z orzekania o winie, dodaje informator. Se zwrócił się również do sądu, gdzie otrzymał informację, że para wciąż czeka na termin pierwszej rozprawy.
Choć przyszłość jest jeszcze niepewna, a Opozda wciąż formalnie pozostaje mężatką, ruszyła na romantyczne podboje. Jej wypad na randkę stał się prawdziwym hitem sieci, a zdjęcia z tego wydarzenia obiegły internet. Kim jest ukochany Joanny Opozdy? Od piątku nie cichną plotki o nowej znajomości polskiej aktorki, która wciąż jest żoną Antoniego Królikowskiego i z utęsknieniem czeka na rozwód. Podobno amant, który kręci się wokół Joanny Opozdy, ma na imię Jan. Młody mężczyzna jest studentem prawa Uniwersytetu Warszawskiego i magistrem Wydziału Zarządzania tej samej uczelni. Między nim a aktorką jest aż 10 lat różnicy, ale wydaje się, że ten fakt zupełnie im nie przeszkadza. Przystojny brunet przoduje także w grze w tenisa, którego uczy po zajęciach. Jego wielką pasją jest tenis. Na swoim koncie ma liczne sukcesy w turniejach wojewódzkich oraz ogólnopolskich. W wolnym czasie spełnia się jako trener i jak sam podkreśla, preferuje pracę z dziećmi, donosi Super Express.